Masz łódź dragstera, masz pięćset koni. Jak to przenieść na wodę? Z przenoszeniem mocy na asfalt jesteśmy dobrze zapoznani, a jak to się odbywa na wodzie? Oto napęd jet. Prosty jak budowa cepa. Popatrzcie na to. Chcemy jechać do przodu, otwieramy tą dyszę i oto stąd wydobywa się woda pod ogromnym ciśnieniem. Płyniemy do przodu, ale jeśli chcemy dać wsteczny, wystarczy zamknąć tą dyszę i oto cała woda musi się wydostać w przeciwnym kierunku. Płyniemy do tyłu, chyba że chcemy włączyć, nazwijmy to, neutral. Wtedy otwieramy to o tyle odrobinkę, żeby trochę wody wydobywa się w tą, a trochę w tą i w ten sposób stoimy w miejscu. Chyba że chcemy skręcić, nie ma sprawy, wystarczy odwrócić tą dyszę w prawo albo w lewo. I oto mamy skręt łodzi. Co ciekawe, żeby zmienić kierunek w samochodzie, wystarczy, że skręcimy kierownicę i już się toczymy w właściwym kierunku. Natomiast w łodzi z takim napędem mamy troszkę inaczej. Nie wystarczy skręcić dyszą, trzeba też dodać gazu. A więc w łodziach, żeby skręcić, co robimy? Dodajemy gazu. Inaczej to nie działa.